Dziś jesteśmy w podwarszawskim Pruszkowie w siedzibie firmy Impact Clean Power Technology. To właśnie tutaj trafiły produkty prosto od FINKO.
Była to fasada aluminiowa i ślusarka aluminiowa.
Z dumą możemy Państwu zaprezentować nasze produkty, które fantastycznie wkomponowały się w nowoczesną bryłę tego wyjątkowego budynku. Architekci inwestorzy dowiedli, że nawet w przypadku obiektów produkcyjno-biurowych nie musi być nudno. W takim przypadku wybór ślusarki aluminiowej to doskonałe rozwiązanie.
Nowoczesna bryła budynku pozwoliła zastosować piękne, duże przeszklenia w kolorze, który na dzień dzisiejszy jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych. Jest to R A L dziewięć zero zero pięć, kruczo-czarny, czarny jak smoła.
Sławku, to w takim razie powiedz, jakie profile zostały wykorzystane przez FINKO.
Zastosowano tu produkty firmy Aluprof. W większości są to produkty fasadowe M B pięćdziesiąt N oraz produkty na ślusarce okiennej siedemdziesiąt dziewięć N, również z serii M B.
Trzeba przyznać, że duże przeszklenia sprawdzają się fantastycznie, mimo pochmurnego i deszczowego dnia, w którym przyszło nam realizować ten materiał. We wnętrzach biur było tak jasno, że w celu odtworzenia krótkiej prezentacji na ekranie L C D użyliśmy żaluzji. To dowód na to, że niezależnie od warunków pogodowych duże okna i fasady pozwalają na oszczędność energii i pracę w naturalnym świetle, ale oprócz komfortu pracy ważne jest bezpieczeństwo.
Znajdujemy się na klatce schodowej, gdzie zastosowano przegrodę przeciwpożarową na profilu M B sześćdziesiąt E E I z zastosowaniem szyby również przeciwpożarowej o grubości dwadzieścia milimetrów E I trzydzieści.
Podobne rozwiązania można spotkać również w budynkach o zupełnie innych funkcjach. Jakich? O tym przekonacie się, obserwując nasze kolejne odcinki oraz archiwalne materiały.
Jeżeli chcecie poznać więcej naszych produktów, zapraszamy na nasz kanał FINKO T V.
FINKO. Okna, drzwi, fasady.